Dzień dobry, kochane panie. No dzisiaj taki filmik głównie dla pań, bo jest to o specyficznej sytuacji, w której często kobiety się znajdują, kiedy to mężczyzna zachwycony nimi, zakochany, komplementujący, no, będący pod wrażeniem jej obrazu i tego, co reprezentuje, prawda, sprawia wrażenie rzeczywiście zakochanego, zaangażowanego bardzo mocno i być może często taki jest. A dlaczego w związku z tym w takiej sytuacji, kiedy tak wszystko pięknie wygląda pozornie, dlaczego nagle mężczyźni często przestają się interesować, no, tracą to zainteresowanie, prawda, i e, będąc tak silnie zaangażowanym, nagle się oddala, prawda, i te zainteresowanie traci. Często na pewno nie jedna z pań spotkała się z taką sytuacją i <clears throat> na pewno spotkacie się panie, znajdziecie się w takiej sytuacji, kiedy mężczyzna tak bardzo zaangażowany nagle się dystansuje, prawda? I teraz dlaczego? Zadajemy sobie to pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak zakochany, tak zachwycony, stawiający nas na piedestale, prawda, mężczyzna na początku przyciągnięty przez nas obraz, przez tą reprezentację, ten nasz wizerunek, prawda, nagle się oddala. I teraz tak naprawdę to musicie, kochane panie, wiedzieć, że no, na początku znajomości, nawet czasem przez kilka tygodni, prawda, no na początku mężczyzna was tak naprawdę nie zna. Widzi tylko to, co przedstawiacie, ten wizerunek, ten obraz siebie, prawda, który <clears throat> udostępniacie mężczyźnie. Natomiast widzi to, co reprezentujecie. Natomiast no wtedy jest oczywiście pod wrażeniem, wow, jaka ona jest wspaniała, jaka mądra, jak, czy wykształcona, czy inteligentna, czy, prawda, jeszcze jakieś tam inne zasoby posiada, zalety, no, pod wrażeniem których mężczyzna może być. Więc e, dlaczego w pewnym momencie no, traci to zainteresowanie, prawda? I teraz e, taki mężczyzna, który no, może być pod takim wrażeniem waszego wspaniałego wizerunku, prawda, jakie to dyplomy nie posiadacie, <laughs> prawda, jakie, jakie jesteście mądre. Taką częstą reakcją mężczyzny, i to typową, bardzo typowa, to nauka potwierdza, że jest to bardzo typowa reakcja mężczyzny, dystansowania się w takiej sytuacji do kobiety, którą już no, poniekąd no, uwiódł emocjonalnie. I e, nauka to potwierdza, że jest to naturalna reakcja mężczyzny, e, że wchodzi w taką dynamikę właśnie wycofania się w pewnym momencie. E, no, kobiety, e, nie rozumiejąc tego, mają e, żal do mężczyzn o te, takie zachowanie, o tą poniekąd grę, tak to odbierają.
Ale no, czym bardziej się sprzeciwiają temu, czym bardziej wchodzą, tym bardziej wchodzą w konflikt i tym bardziej przyciągają swoją uwagę do takiego mężczyzny, bo no, są poniekąd zdezorientowane rzeczywiście. I to ich zaczyna zastanawiać, dlaczego ten mężczyzna, prawda, się dystansuje. Więc jeżeli zadajecie sobie to pytanie, dlaczego, dlaczego się oddala, choć wydawało się, że tak był zainteresowany, prawda? A to dlatego, że w pewnym momencie obraz, który miał waszej osoby, taki no niemalże doskonały, prawda, wspaniały, no, mógł pomyśleć, że nie będzie, może nie jest wart was rzeczywiście, że może no, w pewnym sensie, że nigdy nie będzie was tak naprawdę miał, gdyż i w związku z tym, z tą wspaniałością, no, może stracić zainteresowanie, gdyż wtedy no, sam ze sobą może się poczuć nie najlepiej i tracicie wtedy w jego oczach na atrakcyjności. No niestety, panie, tak to wygląda. Ale jak właśnie taką sytuację uratować? Jest taki znany, znany sposób, że tak powiem, na taką sytuację. <clears throat> Przepraszam, mam lekką chrypkę. To jest metoda push and pull z angielskiego, czyli pchać i odpychać. I tak, co to znaczy? Z czasem zobaczycie, że kiedy no, on będzie tracił to zainteresowanie, to zaangażowanie poniekąd, zastosujecie tą metodę i właśnie push and pull, czyli przyciągacie i nieco odpychacie. I wtedy mężczyzna zaczyna mieć ochotę na rzeczywiste poznanie waszej osoby. Nie tylko, bo to, co reprezentujecie, to on widzi dosyć szybko, prawda? I ten obraz, który przedstawiacie, ten wizerunek, ale poprzez właśnie okazanie, okazywanie mu no, bardzo dużego zainteresowania, też komplementowania mężczyzny, prawda? Docenianie jego, jego własnej wielkości, prawda? I pokazania, jak bardzo się nim interesujecie, w pewnym momencie wycofujecie się, wy się wycofujecie, wycofujecie te zainteresowanie.
Co to powoduje? To powoduje, że mężczyzna, no, w pewnym sensie to on staje się no, uwiedziony przez taką sytuację i zaczyna odzyskiwać to zainteresowanie. To go motywuje, ażeby mieć ochotę tak naprawdę was poznać, a nie tylko ten wizerunek, który już zobaczył, prawda? Zaczyna mieć ochotę, żeby spędzać z wami czas, żeby mieć do was pozytywne nastawienie, prawda? I zachowanie, które jest przez was pożądane. Powraca wtedy nie do tego obrazu, tego wizerunku, które żeście, panie, dziewczyny przedstawiły swojego, prawda, te, tego, co reprezentujecie, ale zaczyna powracać do tego, żeby, żeby naprawdę was poznać, bo już nie, zaczyna go intrygować taka sytuacja, prawda, w której no, okazujecie to zainteresowanie, w którym on się doskonale czuje, a za chwilę je odbieracie, prawda, poniekąd no, wycofujecie się, może nie tyle odbieracie, co wycofujecie się i wy się co nieco dystansujecie do, do tej sytuacji. I wtedy on nabiera ochoty, żeby was poznać. Oczywiście na to potrzeba trochę czasu i czasem kilka tygodni, nawet czasem kilka miesięcy, żeby mężczyzna nabierał, nie tracił ochoty, prawda, na poznawanie was. Także, e, także to, ta metoda push and pull jest bardzo skuteczna. No, jest to taka technika, która już się sprawdziła, prawda, e, na całym świecie i mm, musicie zaakceptować to, że mężczyzna tak naprawdę na początku no, nie jest tak naprawdę zakochany w was. No, widzi was ten wizerunek, ten obraz, to, to co reprezentujecie, widzi, tak, jest pod wrażeniem tego, ale przecież to nie jest miłość, nie kocha was, bo tak naprawdę was nie zna. Trzeba mu dać ochotę na to, żeby was poznawał tak naprawdę, kim, kim tak naprawdę jesteście. I ta mała gra pozwoli, aby naprawdę się zaangażował i zainwestował w tą relację. Ale musicie pamiętać, że na początku no, mężczyzna oczywiście was nie kocha, tylko może być pod wrażeniem tego obrazu, który przedstawiacie, prawda? Dlatego w pewnym momencie waszego zaangażowania no, może się wycofać i trzeba to zaakceptować, drogie panie. Nie walczyć z tym, nie biegać za mężczyzną w tym momencie, tylko zaakceptować, rozumieć to, że jest to bardzo naturalna reakcja mężczyzny. I po prostu poprzez za-, okazanie zainteresowania i lekkiego wycofywania się, czyli to przyciąganie i odpychanie, powodujecie, no, że mężczyzna staje się zmotywowany, zaintrygowany, zainteresowany, żeby dalej was poznawać, prawda? A więc ta, ten obraz, ta reprezentacja i tego wizerunku nie nadużywajcie. Oczywiście przedstawiacie się w jakiś sposób, to coś reprezentujecie i oczywiście to jest jakiś etap poznawania się, ale nie można na tym poprzestać, prawda, że to wystarczy i już on ma być pod wrażeniem. Nie, on będzie pod wrażeniem, ale to nie jest <clears throat> miłość, prawda? Także mężczyzna jest zainteresowany własną wielkością, nie zapominajcie o tym. Nie starajcie się nigdy przyćmić wielkości mężczyzny sobą, prawda? Bo nie o to chodzi tutaj w związku, żeby ze sobą walczyć. Także pozdrawiam wszystkie panie bardzo serdecznie. Powodzenia.